Kurde, to też za głośno. No Jezu, jak ja tego nienawidzę. Nigdy nie mogę wyłapać dobrej głośności. Spróbuję się schować. Albo i nie. Raz. Mam pomysł. Niech on wystrzeli. Oj, Ashley, ile byś to przeżyła, suko. Strzelaj. Dobra, teraz. Mam czas, żeby namierzyć, gdzie ta kurde. Dobra. Chyba nic nie wystrzeli teraz. Strzelce im załatwiłem. Gdzie tu beczka jest? Ej, nie ma tu beczki. Ładnie się obronili. Bez beczki im nic im nie zrobię. Jest tu coś? Nie. Zła droga. Wszystko. Lecimy. Trochę ruchu dobrze mi zrobi. Tak. <laughs> Oh my god. Dziwne to strasznie, ale okej. Teraz zrobimy wystrzałowe wejście. Witam! Yeah, jestem Leon i tak wchodzę do każdego budynku. Tak, to był tylko jednostrzałowiec. Zupełnie jakaś petarda. Raz wystrzeli i koniec. Okej. Idziemy. Nic mnie na wejściu nie przywita? Chyba nie. Po takim wysadzeniu... Merchant! Co ty tu robisz?
Welcome. Got some rare things on sale, stranger.
Merchant mnie zaskakuje, bo on musiał się przenieść w tej chwili, kiedy ja wysadziłem.
What are you buying?
Chyba że stał tam od razu za bramą. Czekał, aż ją wysadzę.
What are you buying?
Nic nie kupi, tak.
Come back anytime.
Chociaż mogłem... Chwila, czekaj. Dobijmy targu.
What are you selling?
Mam tu trochę rzeczy do sprzedania. Jedną.
Is that all? <laughs> Thank you.
Dwie.
Is that all, stranger?
Ciekawe, czy ten Gold Bangle mogę z czymś połączyć. Chyba nie, ale spróbuję. O.
Dawno nie miałem komunikacji.
Leon, where's your current location?
We decided to lay low in a castle, but it looks like it was a bad move.
No shit, Sherlocku.
Meaning?
Well, it appears that this castle's also connected with the Los Illuminados. They must not get many visitors here, because they're giving me one hell of a welcome.
Sounds bad.
Jak tak wygląda ich parada powitalna, to ja nie chcę
I have an idea, Leon. I need you to...
What?
zobaczyć, jak wygląda przyjęcie urodzinowe.
Repeat, Hunnigan. Great. Just my luck.
Poza tym, jakim trzeba być Sherlockiem, kurczę, żeby... O, tu jestem. Żeby nie domyślić się, że skoro ten zamek stoi tu tuż przy wiosce, to też prawdopodobnie będzie coś w nim niedobrego. Leon, kurde, weź mnie, nie dobijaj. A wydawał się fajnym bohaterem w Resident. Chociaż nie. W dwójce to był trochę taki chłopaczkowaty, tu jest bardziej doroślejszy. A, muszę zabrać te miecze. Przygotować czas mojego shotguna. Dobrze go ulepszyłem. Idziemy. Ambassador! Czekam na was. O Jezu, już się ze mną witają. Head popa? Jasne. <laughs> O, już! Już! Cholera. Idę do was. Si. Dobry shotgun. Dobry, dobry. Będę biegał w kółko. Kochendo, kochendo. Otworzyli drzwi, słyszałem was. Mam granat? Nie, nie mam ręcznego. W kolejce się do mnie ustawili. Tego to trzeba nożyc. Hej, zginął. Następna fala, ale zmienię na pistolet. Po co marnować do shotguna? Naboje. Uuu! Po jednym strzale. O, ty! Nie bawimy się. Brzydkie zabawy macie tu, chłopacy. Starczy? Kochendo wszędzie chcą mnie dopaść. A, spudłował! <laughs> Dobra, Ashley, chowaj się. Kucaj, kucaj, kucaj. Pięknie. I drugi. Kochendo w dupę! Nożem parę razy cię pieprznę. Jezu, ile ty strzałów nożem wytrzymujesz? Chyba wszyscy. No nie do końca, bo jeszcze został pan jeden kapitan. Biorę ten nóż od razu. Nóż. Pff. <laughs> Nóż. Duży nóż do chleba. Tam na mnie czeka. A ja go zaskoczę. Nawet nie wie, że tu stoję.
Kochendo! Bere, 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 bere! Tylko niestety z niego pasożyt wychodzi. Nie, flash grenade mi się przydadzą. Niestety, muszę normalnie w niego strzelać. No od tych pasożytów wypadałoby uciekać, bo to jest jeden z tych pasożytów, który odgryzają mi głowę za jednym trafieniem. Więc trzymamy dystans. Zostaw, zostaw Ashley. Dobre. Zaczął się trochę dłużej pomęczyć. Kolejna genialna zagadka w Residencie 4. Mamy tak, mamy platynowy miecz i mamy złoty miecz. I one nie pasowały, kiedy tam siedziały w swoich miejscach, nie? Więc włożymy złoty miecz do złotego, a platynowy do platynowego miejsca. I voila! <laughs> Zagadka rozwiązana. O! Geniusz! Jestem geniusz! Na szczęście trafi się taka jedna trochę gorsza zagadka. Po pierwsze to muszę zioła pokombinować. Zielone, czerwone. Czerwone, zielone. Zielone z żółtym. I mamy dwa żółte, tak? O, mamy zapas żółtych. Green, red. O Jezu, ile apteczek mam. Wezmę sobie jedno, zmiksuję. O, żeby mieć żółty. Będę miał taki super, super health pack. Uuu, już myślałem, że znowu mi zacięło. Błagam, tylko nie w tym momencie. Dajcie mi chociaż nagrać. Wydaje mi się, że w zamku nie było węży. Mam taką nadzieję tylko. Żebym się nie pomylił później. Wszystko? Tak, zabrałem wszystko. Idziemy, co my tam mamy? Jeszcze do zamku tak nie wszedłem. U!
Leon!
Louis.
I've got something for you guys. What? Oh, shit! I must have dropped it when I was running away from them.
Dropped what?
A drug that'll stop your convulsions. Look, I know you're carriers. You've been coughing up blood, right?
Yeah.
And you.
Yes.
Damn it! The eggs have hatched. We don't have much time.
What are you talking about?
I have to go back and get it.
Let me come with you.
No. You stay here with Leon.
Idź z nim! Idź z nim!
He is better with the ladies.
Idź z nim! On jest lepszy z paniami! Nie! Mogę iść z nim.
Why are you... It makes me feel better.
Bym miał spokój. O Boże, ile ja bym zrobił rzeczy.
Let's just leave it at that.
Jakby jej nie było. Pranie, sprzątanie, na tu gotowałbym. Oh my god, czemu nie poszłaś z nim? Boże. O, teraz na pewno mogę wam powiedzieć taką ciekawostkę. Teraz w tej chwili na Wii gram. Te drzwi są zamknięte. Na PlayStation 2 jak grałem, to pamiętam, że te drzwi zawsze były otwarte. I nigdy nie trzeba było do nich klucza. I te drzwi zawsze były zamknięte. A na Wii one są otwarte i można sobie przejść. Właśnie to mnie zastanawiało, bo na PlayStation miałem takie drzwi, których nie mogłem otworzyć. W żaden sposób. Się dziwiłem, po cholerę one są. A to widać, że na inne platformy. O, kolej zniknął. On wyszedł z kolegami. Trzymajcie w dupę. Z chęcią bym headpopa zrobił, ale niestety nie za bardzo mogę. Ale się was nazbierało tutaj. O, chłopacy. Pobawimy się trochę. Mam naboje? Mam. Przeładuj szybciej.
Ya es hora de hablar.
Cholera, ale się was wzięło tutaj. Rzucamy wam granat. Łap! Kochędę łap. Usiedź. Za bliska odległość. Odejdź. Odejdź, Skarado. Won! Spadaj. Masz wielką główkę. Może się pochwali wielką głową. O, zginął. No nie było tak źle. Naboje do shotguna mi przynajmniej oddali. Mogę użyć tej beczki, ale ja nie jestem zbyt dobry. To strzela. That's not good. Where are you? <gasps> Tam jesteś. Widziałem twoje strzały. Chowasz się tam. Pokaż się. O, tam sobie siedzi. Uuu. You alive? A to, że żyjesz. Tak szybko byś nie zginął. No oczywiście nic nie zostawiłeś. Idziemy dalej. O, coś leży na stole. Dzielili się amunicją ze sobą. Oni tu siedzieli wszyscy. Amunicję na stole, przycili Boga amunicji, tak? Ech, durni oni są. Ej, czemu tych halabard nie używają? Większość była nieuzbrojona i jeden miał buzdygana. Chyba dobrze, tak to się nazywa. O shit, z tarczami przyszli. Mam na was niespodziankę, ja też coś mam.
Ja mam coś, co rozpierdala wasze tarcze. Jednym ciosem. Klękaj przed panem. O, rozwaliłem ci głowę. Ach. To jest najlepszy headshot dla nich. Pozdychali. Pozdychali. Teraz nie jestem pewien tego pokoju. Wolę się ubezpieczyć. Shotgun. Przeładowanie opłacało się ulepszać. O, 19 naboi tylko. Boję się. Beczka jest. Użyjemy jej. Jeśli coś nam wyleci. Ej, jak wezmę klucz, pewno coś wyjdzie. Oczywiście. Shit, tak! Ale mnie otoczyli! <laughs> Aha, nie wiem, co robić! Masaro! Shit, chodź tu! Ashley! Uuu, w nogi! Szybciej! Kochendo, chodź tu! Nie w tą stronę! Wrócę tam, tylko najpierw się ich pozbędę w jakiś sposób. Albo i nie pozbędę. Nie, teraz się pozbędę ich. Mam naboje do pistoletu, trzeba to wykorzystać. Muere, chodź. Kopniak? Spokojnie, spokojnie. Tak! Jest, po raz kolejny. Fuck. Żal używać shotguna, ale chyba to zrobię. Pewno będę tego żałował w przyszłości. Dobra, dobra. Już się tak nie rozkoszujcie tym Lordem Sadlerem, on was w łóżku zadowoli. Tylko musicie do niego wrócić.